Witam. Był stream i był remoncik. Tu jest pokój, no z systemem tak będzie wyglądał. To jest pokój enchantowy, tak wygląda. Imo najlepszy. Tutaj jest syf. Tu jest garaż, czyli farma. Musiałem ukryć, bo nie pasowało, że tak wymyśliłem, że jednolicie jest. No ale dobra, tu się nie wchodzi. Dalej na tym poziomie mamy pokój ten. No nie wiem, co tu powiedzieć. Pokój prądowy został w stołnie. Nic się nie zmieniło. Tu jest kurczakownia, tak wygląda. Oj, sam szyb też tak wygląda teraz. No i tu uwaga, jak ktoś ma epilepsję, to uwaga. <laughs> To jest pokój z tym, z autocraftingami. Widz jeden napisał, dokładniej Dante, tu macie komentarz, na streamie, żeby właśnie tak zrobić ten pokój. No to tak zrobiłem, bo nie miałem pomysłu. Może w przyszłości go trochę pomodyfikujemy, jak będzie źle. A my robimy dziś... A, jeszcze tu jest pokój, właśnie, na dziś. Na ORITECH. Shadery musiałem wyłączyć, crashuje mi coś. Nie wiem, o co chodzi. Zobaczę, jak wygląda w shaderach, ale coś... No i właśnie tu będziemy robić oritechowe rzeczy, assemblery i tego forge'a. Tylko nie wiem, czy chcę z nim gadać. Pogadajmy. Dobra, i to jest jakiś wywern. Muszę się niestety do niego dostać. Nie wiem, czemu to się cały czas świeci. Tutaj. Witaj. A, to chyba tyle. Generator i jakieś te... Ale chciałem sobie przygotować rzeczy do tego, pod taką pseudoautomatyzację. Na pewno trzeba będzie zrobić assemblera z Oritechu. A nie, to jest Foundry. Ale assemblery też się przydadzą. Wszystko się przyda, bo będziemy potrzebować i elektrum, i inwar. No i to się robi tutaj. Nie ma możliwości tego zrobić w jakiś sposób. Jest Molten Invar i mogą być fluid cole, krowy. Iron, nikiel, no jest to ciekawe. Nie mam miejsca na krowy. Trzeba będzie zrobić stream. Zróbmy na razie w ten sposób. Pan Foundry, zamówmy sobie, nie mamy stali. I tak, weźmy sobie dwa staki karbonu, tego stak żelaza. A co, ja tej maszynki nie przyniosłem? No nie przyniosłem. I tak, żelazo tutaj. Przydałoby się parę upgrade'ów. Nie mam tych czerwonych, ajajaj. Dobra, do zrobienia. I jeszcze wypada zrobić autocraftingi speed upgrade'a oraz energy upgrade'a. Dobra, troszkę więcej miejsca teraz i zużywa 140 na tick. Zobaczmy 5, 2200. Jak to wygląda? No, może być. A prędkość jest niezła. Foundry, pyk. ORITECH Assembler, to też będzie potrzebne. I okej, tego na razie postawiłem tutaj, w tej sekcji, no w tej. Oj, niestety nie mam takiej przepustowości na prądzie, albo na przesyle. Dlatego 200 na tick mogę przesyłać. Dobrze, trochę tego mamy, może starczy na craftingi.
Bo chciałbym zrobić assembler. A czekaj, nie wziąłem kabli. Tych dwie sztuki. To będę musiał z ręki na razie skraftować w taki sposób. Foundry. Oj, tego chyba z 4. Słyszałem o takim itemie, co robi kable. Co? Oj, tylko czy ja go znajdę? Jest urządzonko, które pomaga układać kable. W ścianach, nie w ścianach. O, to chyba on. Zobaczmy. Pyk. To jest to. Słuchaj, oj, nie wiem, czy to to urządzenie, co chciałem. Dobra, jak ktoś wie, o czym mówię, to może mi napisać. Ale to chyba nie to. Dobra, to polecimy z ręki. A właśnie, mechanizm. Przydałoby się porobić rury. Kable, rury, wszystko. Czemu to tak wolno robi? Coś tu dalej nie gra. Powinno to iść dużo szybsze. Dobrze, i chciałbym tu odpalić. Assemblery może na razie nie, ale te foundry, czyli te nasze stopy, chciałbym tu jakoś odpalić właśnie. Tu, tu, tu i tu. Tu trzeba klikać. I podpiąć tu jakoś system. On już tu idzie. A, i tu są takie fajne fasady, patrz. Tu idzie kabel i znika. Mam trochę takich. Dobrze, teraz tu w dół trzeba dociągnąć kabla. Bo pasuje mi tu dopasować właśnie te rzeczy. I tu idą 4 takie kable. W sensie te fasady i sobie wkładamy tu na kabel. Jest klasa. Dobrze, mamy tu dociągniętego kabla i teraz przydałoby się to jakoś opamiętać. Pan prąd. Wy możecie dostać od boku? Możecie. Im tu będzie trzeba zamówić przedmioty, bo chcę zrobić tak, adamantyt, czyli diament i nikiel. Chyba po prostu ustawię tutaj dwa drawery i z systemu będzie tu szło, a z systemu do maszynki i z maszynki do drawera. Tutaj pójdą drawery i pod spodem będzie kabel. O tak. I ja go sobie jakoś wepniemy w system. Dobrze, i teraz im ustawiamy importery, tylko tu trzeba wpaść jakoś. Dobra, wpadłem. I ten powiedzmy dostanie diament. Ten powiedzmy dostanie nikiel. Pyk. Tosik się zamawia. Klasa. I stąd teraz za pomocą tego będzie do maszyny szło. No i idzie ładnie. No ale nam będzie tworzyć adamantyt i się tworzy. Ten koleżka będzie nam tworzył duratium, platyna oraz nederyt. Ja nederyt dostaję od kurczaka w formie sztabki czy w formie syfu? No niestety syfu, bo albo ustawić trzeba tam crafting coś tam, kartę. Dobra, chyba tak po prostu. I platyny też nie mam. Dlaczego? Co mi coś popaliło styki? Gdzie jest moja platyna? To jest wszystko wpięte, czyli nie zrobiłem kurczaka platynowego? No nie zrobiłem, będziemy musieli skraftować. Silver, nikiel. Wam pokażę, jak się kurczaki robi. To jest tier 6, to chyba da radę. Siedzi. Platynowy. No i dobra, tymczasowo go postawimy byle jak. Bo nie ma czy... Oj, nie tak. Aż nie tak byle jak. No i teraz tutaj trzeba mu dodać do konfigu i tak. On już karmę powinien dostawać, ale nie dostaje. Czekaj, bo chyba dostaje ten.
Oj, ty nie powinieneś dostać. I platynka sobie idzie tu, dodajemy do systemu i jest klasa. Jedną będę potrzebował. Więcej downgrade'ów. I tu powiedzmy, że pójdzie platyna, więc to niech idzie tu platyna, a tu idzie nederyt, tylko że z tym upgrade'em. A tego dodajemy do systemu. I teraz tu trzeba wykonać autocrafting nederytu. I powinien się zamawiać, nie? No chyba tak to wygląda, nie miałem tyle nederytu. I do systemu. Elegancko, już dwie sztabki mamy, teraz ta sztabka. Z tą sztabką sytuacja będzie wyglądać tak, że trzeba załatwić fluxite. To jeszcze zróbmy jeden laser, albo nie. Na razie jeden. Chodź. No i ten nasz laser niech stoi w kącie. I powiedzmy, że tak. Też go trzeba zasemblować oczywiście. I czy ja mam tutaj to? Mam. Dobra, zlokinował. Teraz można mu dać prąd. No i fluxite będzie szedł tu. Dobrze, fluxite mamy, ale jemu można by dać upgrade. Functional storage. Powiedzmy, że diamentowy. No, nigdy tego nie zapełni, miejmy nadzieję. No i tu lecimy kolejnego. Nie rozumiem, coś nie chce działać. Przestawię kryształ trochę dalej. Ojcz, weź się zgaś. No nic, będziemy mieć dziurę w nieskończoność. Ale trudno. I spróbujmy coś takiego ustawić. O, chyba działa, tylko go zawaliło syfem. Dobrze, i teraz tak, tu pójdzie ten, a do drugiego pójdzie nikiel. Dobrze, i mamy bardzo ładnie już wygenerowane te trzy sztabki z Oritechu. Dobra, to może by kable pozasłaniać tak. Dwie sztuki tych fasad. A niestety się buguje, nie wiem, co to jest takie coś. Jak to wyłączyć? Pewnie jest jakieś ustawienie. No dobra, nie myślmy o tym. Jak cat was slain? 6 damage'a nearby enemies, ale kot to nie enemy. No nic, drugi kot poległ i wydropił nić. Dobrze, i teraz by pasowało zrobić assemblera, który będzie nam craftował takie coś. Czyli elektrum też trzeba. Pan elektrum wchodzi. Karbonik, tylko że będzie potrzebny centrifuge. Zróbmy nowy. Ja go spróbuję jakoś tak sprytniej zrobić. No i trzeba będzie robić coal dusta. No coal dusta mogę w crusherze. Czekaj, czy ja im dałem downgrade'y? Nie dałem. Tym trzeba dać, póki się da. O kurde. Tu też nie dałem. No dobra, tych nie wyrzucę. Dam do systemu po prostu. Kolejny crafting card się przyda. I przyda się pattern na to. I tu idzie to i coal dust. Powinien już zamawiać, gdyby mógł. Dobra, zobaczmy, czy to cały czas zamawia, jak tam nie mam miejsca. Chyba nie. Więc elegancko. Tutaj dajmy. I tu by wszystko działało, gdyby miał prąd. Już ma. Czekaj, od tyłu mu dajmy, bo to są miejsca na upgrade'y. Dobrze, i czemu nie wyciąga? Bo trzeba tutaj ustawić. No tak.
No i teraz wyciąga. Klasa. A że także to mamy, też trzeba dodać. Można postawić assemblera. Nie wiem, czy chcę tu, czy tam. Dobra, powiedzmy, że tu. I w zasadzie dwóch assemblerów. Jeden będzie robił to, a drugi będzie robił to. No to mamy wszystko. Tylko nie wiem, jak to ustawić. Czy jak ustawię importer na te cztery rzeczy, to on ogarnie? Można stestować. No i tu trzeba będzie zmieścić importer i eksporter w takim wypadku. Tylko eksporter. Więc ustawmy sobie tak. I na przykład upgrade, który da tylko, że może być 64. Tu może nie być problemu, bo zapcha te sloty. Może być problem przy tym craftingu. Tutaj zapcha. Jeszcze mam opcję, że zrobię ten Advanced Exporter. No i zobaczymy, co on da. Stock. Bierzemy. Dwie sztuki takie chcę. Jaka to jest moda? Advanced Applied. O! Świetnie. Ustawmy im po 60, bo mi się nie chce. I tu przypięty i... No nie no, słuchaj. Round robin. Tak jest. O to chodziło. Tutaj będzie potrzebny ten, ten i ten. Też ustawiam po 60. Dobra, w sumie po co tyle? Po 10, tego 20 i tego 10. No i ten by wszystko dostarczył, gdyby miał, ale nie ma. Tutaj też round robin. No to tutaj mogłem zrobić tak samo, ale mamy takie brzydkie. Może to kiedyś zmienię. To idzie tutaj i tu idą downgrade'y. Blokujemy to i dodajemy do systemu. Dobrze, także ten już chodzi też. No i mamy fluxgate'y. Także jak one doprodukują, to będziemy mieć wszystko z tych podstawowych rzeczy z pana Oritecha. Można by teraz zrobić fragment coś tam. On nam będzie potrzebny. Jaki to jest duże? Dajmy to tu. Dajmy prąd i on nam będzie produkował no coś takiego. Enduring Compound. On do czegoś jeszcze jest użyteczny? O, jest. Chyba lepszy byłby pulverizer. Trzymaj się tam. No po co tyle miejsca? No i to jest maszyna, która... To już jest gotowe? Okej. Jakiś taki karypel. Dobra, to stój sobie tutaj. No i tę bez udziwnień, po prostu tak. Ja potrzebuję dać enderperłę. Może nie tu, bo to jest miejsce na upgrade. Ale już tak, to mi pasuje. I tutaj nie wiem, czemu dawać downgrade'a. Niech robi. Taki chłop. Wszystko do niego mam, więc róbmy po prostu crafting. No i teraz się trzeba będzie skupić na Atomic Forge'u. Też do niego wszystko mam, bo porobiliśmy. Autocraftingi, no i lasery. Okej, do tego sobie użyjmy assemblera. Mam tu jednego? Ta, stoi. Niech porobi tych lensów. Ja będę potrzebował tak 2 albo 3 lasery. Albo 4.
A, tych brakło, dobra. 4 lasery, forge'ik i on pójdzie sobie do rogu. Nie wiem, czy go to automatyzował, no bo nie wiem. No i on kraftuje się tak. To jest płaszczak tak zwany. I prąd dostaje laserami. Nie da mu się dać Endergate'a. Więc trzeba ułożyć gdzieś tu lasery. Od góry chyba. Tu powiedzmy, tu powiedzmy. I tak. Ustawiamy go jako destynację. Teraz tym wyznaczamy, gdzie mamy patrzeć. Dobra, patrzą. No jak one dostaną prąd, to to jest poza. No i to już jest funkcjonalne. Tylko tu będziemy musieli właśnie skraftować Heisenberga. Będziemy w ten sposób robić. Advanced to. No i też będę craftował z ręki, bo tak. Printed silicon. Poproszę stack. Carbon rod. Idziemy teraz tu, dajemy tu. Chyba tak. No i one działa, to działa im szybciej, im więcej masz tych prądu. Na prąd się tylko w ten sposób to dostarczyć, więc można dać więcej tych i będzie działać. Dobra, pół staka silikonowych wafli. No i teraz trzeba zrobić to. Quantum processor. Nie wiem, czy się da. Oby się dało. Więc tak. Reakcja chamber. Quantum infusion. Ok. Singularity. Robi się tak. Dokładnie strzaskane singularity. A tak się robi zwykłe singularity. Fluid drawer się do tego przyda. Dobra, fajna ciecz, niech jest tutaj. Tylko teraz ja będę musiał takie coś skraftować. 400 wody. No i ten duścik, który źle włożyłem. Poproszę sztukę. Nie wiem, czy to się będzie długo robić. Nie. Czyli bardzo bym chciał, żeby mi to nie zjadło do systemu. Nie mam żadnego dysku na fluid, więc teoretycznie nie powinno. Reakcja chamber. 4 wiadra. To. No zjadło. <laughs> Tylko czy jest w systemie? No nie ma. Dobra, trzeba to powtórzyć. Tylko tym razem odpiąć od systemu. Dobra, jest. Dajmy to tu. Zamknijmy. Dobra, i system już będzie trzymać tego ciecza. Więc jak sobie piszemy quantum, jest klasa. Quantum ingot. No i ty, kolego. Trzeba go ulepszyć. Pierw trzeba zrobić takie coś. I teraz takie coś. No i taki oto crafting do assemblera. Daj dwie sztuki. No i teraz sobie tego ulepszamy. Tak, tak. I prawdopodobnie jest zbugowane, ale to trzeba sprawdzić, bo na poprzedniej paczce tak było. Jak będziemy chcę zrobić circuit, procesor, tak. To się zbugowało. Czyli trzeba iść tu, rozdupcyć, wstawić. No i teraz będzie grać. Tak samo ulepszyłbym tutaj.
Żeby były sloty, a im nie ustawiłem oczywiście tego. Zebrowi po 16. Którzy to są? To jest ten i to jest ten. W szczęście mam to fajne urządzenie, którego nie mam. Pattern modyfikator. Cyk. Razy 4, razy 8, nie, razy 4. Razy 8 i razy 16. Quantum procesor, poproszę 32. Pyk. Ok. Ender Dusta nie miałem. Jeszcze raz. Pyk. Kogo to zejdzie? No, dużo tych Singularity chcę. Nie muszę aż tyle. Tak, tak. Dobra, ale procesory kwantowe się przydadzą, tak. Bo ja potrzebuję zrobić Heisenberga, potrzebuję zrobić Super AI Chip, potrzebuję zrobić Advanced Computing Engine, których potrzebuję dwa. Dobra, tak to się robi, to skraftujmy sobie to. No i fajnie, mam trochę Draconium Dusta. Daj mi te procesory. No i to się po prostu pali i jest ten. No ale mogę wziąć Endstone. No i wrzucić tu chłopowi, niech pracuje. Dobrze, a my teraz musimy skraftować tak. Takiego kolegę. Jeden taki, jeden taki, jeden taki. Nawet dwóch takich kolegów. Teraz musimy zrobić AI chipa. Czyli ten Duratium i dwa Advanced chipy. Jest super AI. I Heisenberga robimy z jednego tego i dwóch adamantytów. Dobra, Heisenberg jest. Teraz potrzebujemy Overcharged Crystal. Dwa razy. Nie wiem, jak jeszcze długo będę potrzebował tych Advanced Battery, ale zróbmy z ręki i zróbmy coś takiego. Chodźmy do tego assemblera, to można wyłączyć. Są te konduktory. No i Empowered Redstone kryształ. Empowered, tak? Dwie sztuki redstone'a zmieniamy w redstone kryształy. Nie wiem, kogo tu nawet mam przyspieszyć. Śmieszmy jego. To tak działa? Chyba. Mamy dwa overcharge kryształy. I cyk. Oj, idzie to. To jest jeszcze miejsce, bo wydaje mi się, że będziemy musieli w ogóle zautomatyzować ten cały proces tworzenia tego Prometeum w przyszłości. Ale na razie jest git. Jak sobie radzić z Drakonią? Trochę tego mamy. Drakonik ewolucja. Tego chcę jedną sztukę. Dało radę. Tego chcę cztery sztuki. Poszło. Czekaj, to to miało być? Tak. No i co? A, to nie jest Drakonika, to jest Crystal Matrix. Tego chcę cztery sztuki. No nie poszło, ale trochę jest.